Korzystając z okazji, chciałem wszystkim osobom, które zaglądają na drawskie strony internetowe, złożyć życzenia spokojnych, zdrowych, dla młodych szalonych świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego, przezafajnego 2013 roku. No i wszystkiego, co w życiu najfajniejsze, najpiękniejsze. Spełniajcie swoje marzenia, szalejcie.
Spotykamy się w Drawsku Pomorskim w wigilijny wieczór. Przyjechałeś z Warszawy do Drawska, do rodziny na dosłownie kilka chwil. Wciąż jesteś tak bardzo zapracowany jak podczas ostatniego naszego wywiadu? Wciąż grupa Bad Boys, której jesteś liderem, lśni takim blaskiem jak dawniej?
Jejku, jaki masz ładny głos. A tak poważnie, w ogóle chciałem złożyć Ci życzenia. Wszystkie na początku. No jestem troszeczkę zapracowany, bo grupa Bad Boys funkcjonuje już swoim jakby życiem. Będziemy ruszali teraz w trasę styczniową z jedną firmą. W ogóle chyba stąd, znaczy nie chcę zdradzać, ale z Pomorza. Będziemy jeździli po całej Polsce. Zaczynamy chyba od Koszalina i Słupska. Więc troszeczkę się dzieje z Bad Boysami, ale zająłem się takim jakby spełnieniem swoich marzeń, bo zacząłem troszeczkę z moim takim przyjacielem Lambo, już mogę zdradzić, chłopak, producent muzyczny. Będziemy robili różne kawałki, na razie robimy dla śmiechu. Nie wiem, czy już widziałaś akcję ze świątecznym reniferem, ale to jest taki troszeczkę żart. Później będzie jeszcze parę takich klipów, no, w innym klimacie śmiesznym. No a później będziemy robili poważną muzykę. Otwieram swoje studio tatuażu, to już inna bajka całkiem, bo chciałem zawsze malować, a stwierdziłem, że malowanie na ciele to będzie coś fajnego. No dużo bardzo się dzieje, no, jestem też trenerem personalnym, więc dużo, więc jeszcze więcej jestem zapracowany niż ostatnio.
Jak dobrze wiemy, nie masz za dużo wolnego czasu. Pojawiasz się w mediach, filmach, gazetach. Powiedziałeś już nam, jakimi projektami zajmujesz się aktualnie, ale powiedz, skąd na to bierzesz tyle energii?
Z Drawska jestem, tak? Nie, no powiem Ci tak, ludzie z Pomorza, ja ogólnie uważam, że ludzie z Pomorza są pozytywnie zakręceni. No, Drawsko to nie jest duża miejscowość, chociaż ostatnio się tak tutaj zmienia, widać coraz ładniej, ale wyjechałem do Warszawy właśnie po to, żeby się realizować, robić coś innego, coś szalonego. No i tak się dzieje. No, cały czas jakby spełniam swoje marzenia, tak jak mówiłem. Coś tam nowego próbuję złapać, skąd energia. No.
Jakoś się jeszcze nie widać tak, żebym zestarzał, prawda? No nie, no troszeczkę energii jeszcze mam, no lubię szaleć, lubię coś robić, lubię być cały czas, może nie w kręgu uwagi, ale nie zostawiać w tyle. O.
A jakie są Twoje plany zawodowe na 2013 rok? Czy nadal taniec dla kobiet będzie głównym elementem Twojego życia zawodowego?
Wiesz co, nie wiem. Miał być koniec świata 21, więc brałem to pod uwagę. Ale tak poważnie to powiem Ci, że nie wiem, troszeczkę chciałem iść w stronę muzyki, bo mi się to spodobało, tworzyć jakąś muzę. Jeszcze czym się fajnym zajmuję, bo moja przyjaciółka będzie startowała w zawodach, znaczy startuje w zawodach MMA. 12 złotych medali zdobyła i troszeczkę będę ją przygotowywał do takich zawodów, bo wiadomo, że tam kiedyś miałem styczność z jiu-jitsu brazylijskim i innymi sztukami walki. No i będę troszeczkę jej pomagał, bo zawsze moim marzeniem było wyjść na zawodowym ringu, to może nie będę wychodził jako zawodnik, ale będę wychodził w jej narożniku. I to jest coś takiego, następne moje marzenie, które będę realizował w 2013.
Dobrze, a powiedz nam, czy nadal jesteś związany z Drawskiem? Czy wyjazd do Warszawy i szybkie życie w niej nie pozwala już na drawskie wspomnienia?
No. No wiesz co, wspomnienia zawsze są, no dzisiaj tak jak mówiłem, będę przeglądał jakieś tam stare kasety VHS, to nie są tylko z moich tam programów telewizyjnych, ale też z pobytu w Drawsku, jak tutaj jeszcze spędzałem dużo czasu. No powiem Ci, że czasami chciałbym tu przyjechać, pojechać sobie na ryby, posiedzieć, odpocząć, nie być cały czas w wirze wydarzeń. No i powiem Ci, że coraz ładniej tutaj się dzieje, no raczej dzieje. No wygląda tutaj coraz ładniej, nawet widzimy, tutaj się spotkaliśmy na dworcu drawskim i jest naprawdę ślicznie. Ja patrzę na miasto, jest przyjemnie, no miło tu się wraca, coraz milej, o, tak powiem.
Przed nami Sylwester. Czy będziesz w ten wieczór pracował na pokazach tanecznych, czy może odpoczynek, relaks, a może zabawa?
Oj. Znaczy pierwszym planem był wyjazd na Teneryfę, byłem zaproszony tam, jednak plan padł, bo okazało się, że problem z biletami, bo troszeczkę za późno się obudziłem. Drugim planem było wyjazd do pracy do Zakopanego i tam no, dobra impreza z firmą jedną, Party Camp, taka studencka firma, bardzo, bardzo fajna, ale okazało się, że drobny wypadek przy pracy spowodował to, że chyba zostanę w Warszawie, nie będę mógł pracować, muszę troszeczkę zregenerować swoje siły. No, powiem Ci, że okaże się to w ciągu dwóch dni i mam nadzieję, że będę szalał. Ale jeszcze nie wiem gdzie. No.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.